No i <clears throat> zagrajmy jeszcze raz tutaj. <clears throat> Murlok Paladyn, tak? Hojmy, brawa. Zagrajmy. Było jedno zwycięstwo, no teraz liczymy na porażkę, tak? Jakąś porażkę. <laughs> Też musicie obejrzeć. Pamiętam, jak około pół roku temu zacząłem stream, więc to była moja ulubiona talia, tak? Murloki, <laughs> Murloki, ulubiona talia. Dobrze, co tu wam doradzić? Dowódcę murloków mamy dwóch, więc tutaj odrzucamy jednego, tak? Odrzucamy. Może jednego dowódcę murloków zostawmy, <laughs> zobaczymy. Zobaczymy. Tak jak mówiłem tutaj około pół roku temu <clears throat> zacząłem streamować. To też podziękowania tutaj dla Lot Lips, który tutaj streamuje w ustawce. Szacun tutaj dla tego pana, tak? Większość z was pewnie tutaj bierze, że tak powiem, od niego takie zagra. Dobrze, momencik, już chwilunia, chwilunia. <laughs> Uczy się od niego, tak? Bardzo dobry streamer, elegancko. On tutaj też polecił oglądania tutaj starego dziadka, <laughs> jak gra. <laughs> Także niektórzy z was być może z tej strony mnie znają, tak? To była moja ulubiona talia, jak zacząłem streamować. <laughs> No dobrze, tutaj nam się rozwija wszystko, tak? Rozwija. Proponuję tutaj zagrać <clears throat> taką kartę. Musimy polecieć tutaj <clears throat> na te obrażenia zaklęć, <laughs> tak? No, lećmy, no zobaczymy. Ma tutaj <clears throat> zadanie poboczne, no ale jeszcze nie teraz, nie teraz. Dobra, lećmy w twarz. Tutaj 5 zawsze się przyda, tak? Ten się przebudził. Był <clears throat> w uśpieniu, tak? W uśpieniu. Znowu tutaj plus 2 obrażeń ma.
Może tu wykosić wszystkich, tak? Może. O, jeszcze zero teraz, no właśnie. <laughs> Tak jak mówiłem, tutaj może wykosić. No i to zrobił, <laughs> i to zrobił. Nie. No dobrze, mamy tutaj gości. Zagrajmy może w ten sposób. Może zagrajmy. Wskrzesimy coś, czy nie? No spróbujmy. <laughs> No dobra, tu musimy polecieć. No dobra, polećmy na tego. Zaryzykuję, bo tu się zastanawiałem na tym 2-3, tak? 2-3, ale ma 3 karty, więc... Ajajajajajajajajaj. I poleciał, i poleciał. No właśnie, 3. <laughs> No dobra. Zagrajmy coś, zagrajmy, no. Nie ma wyjścia. Dajmy tutaj może zryw. Dajmy truciznę może, ale temu, tak? A nie możemy, nie możemy. <laughs> Nie możemy. Nie możemy. No dobra, tego 3-6 postaramy się wyeliminować. O tu jeden polećmy, jeden, no. Zawsze to mniej. No tutaj <clears throat> nie bardzo się układa wszystko, tak? Nie bardzo. No ale cieszę się, że tutaj możecie obejrzeć taką talię, tak? Z murlokami. Zapewne może wróci tutaj do tego, żeby działać w tym temacie co najmniej na tym poziomie, co mamy, tak? Co mamy. Ajajajajajajaj. Dobrał. I znowu tutaj. Ale tak jak mówiłem, <clears throat> Mag też wraca do łask, tak. Mag też wraca do łask. Tutaj na niego trzeba zwrócić uwagę, tak? Na niego trzeba zwrócić uwagę. No dobrze, zagrajmy tutaj. Ma furię. Dajmy dowódcę może, nie wiem.
Lecimy może w ten sposób, nie wiem. No trudno. Musimy. <laughs> Nie, nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia. No i znowu te tajemne pociski. <laughs> Masakra. <laughs> Tymi pociskami tutaj jest w stanie narozrabiać. Jest w stanie narozrabiać, ale na spokojnie, na spokojnie. No tak chciałem, żebyście popatrzyli, tak, na tą talię tutaj Paladyn Murloki. I combination. Może akurat teraz na tym poziomie sobie nie będzie radzić, tak? Ale... O, no jej. Wykosi, wykosi wszystko. <laughs> No nie, jeszcze mu mało, jeszcze mu mało. Jeszcze mu mało. No dobra, przyzwijmy tu jakiegoś zwiadowcę może. Dajmy tu coś. Dajmy to zdrówka może. No lećmy, lećmy tutaj, nie wiem, do tego, no. Ten się budzi. Nie miał kiedy spać. Nie miał kiedy spać, tylko, nie wiem, godzina jest która teraz? 16:17. Się przebudził. No dobrze, popatrzmy, popatrzmy sobie. No już te pociski tutaj znowu kombinuję. No jeszcze tu ma obrażenia zaklęć. <laughs> No właśnie. Mając taką kartę, no to ma tych obrażeń zadaje więcej, tak? To musicie mieć na uwadze. Tu ma plus 2, plus 1 to 3, w sumie 5. Ajajajajajajajaj. No jeszcze tutaj 8, 8, 8 przyzwał. Szok. No. Liczy na te obrażenia, tak? Liczy na te obrażenia. Tu nam nic nie da ta karta, bo murloka żadnego nie przyzwiemy, nie przyzwiemy. No ale dajmy, no tutaj palicho, no.
No, zagrajmy może w ten sposób. Te obrażenia zaklęć <laughs> troszkę zmniejszymy o 2. No. 11 kart mu zostało. Ja cię sunę. I te, no nie, te pociski jeszcze wcisnął tutaj. I 3 poleci. I moc specjalna jeszcze, no wykończy go. <laughs> I jeszcze mu mało, jeszcze mu mało. I jeszcze 2 kryształy many, no nie. I zadanko wykonane. <laughs> Nie no. Załamka normalnie. No tu musimy lecieć, no nie wiem, no nie będziemy przyjmować 8 obrażeń. Bo zostanie 1. <laughs> No tak staram się bronić, że tak powiem, tak? Bronić. No, losowe zaklęcia to już pewnie po ptakach, że tak powiem. Tu może oczywiście, no, pogrywa teraz jak z dzieckiem, z dziadkiem jak z dzieckiem pogrywa sobie. <laughs> Mak. O, i leci, i leci, i leci. Jest, ja, jeszcze mu mało, jeszcze mu mało. <laughs> No tak. <laughs> Jeszcze dostał. Także rączki do góry, rączki do góry. Ale będziemy działać, będziemy działać. Tutaj obserwujcie tylko tak, dziadek tutaj na spokojnie gra. Nic takiego się nie stanie, tak? <clears throat> Jeżeli tutaj jakieś porażki doznam, to nie będziemy się rzucać, że tak powiem. Na spokojnie. <clears throat> Zaraz wytoczymy jakieś cięższe działa. <laughs> Spróbujemy bynajmniej. <laughs> Spróbujemy bynajmniej. No nie, no. Tutaj możemy rączki do góry poddać, no ale dobra, to już pooglądajcie, o, jak pięknie mu tu pasuje, tak? Jak pięknie pasuje. No i teraz strzały będą tutaj w twarz, tak? W twarz. Zamknijcie oczy, proponuję, zamknijcie oczy. <laughs> 2, 3, o, jest. <laughs> Jest zwycięstwo. Otwieramy oczy, mamy porażkę. <laughs> Mamy porażkę. Ok.
Ale <clears throat> jakieś zadanka wykonujemy sobie, tak? To zawsze, zawsze to coś, tak? Nie przejmujmy się porażkami, nie przejmujmy się.